Never break, always fight, never quit.
Witam Was na moim kanale. Dzisiaj zaprezentuję Wam hulajnogę Hiley Tiger Max w wersji G T. Jest to model na jednym silniku. Zaraz Was zabiorę w trasę tą hulajnogą, a powiem Wam, że jeździ się super. I ten jeden silnik pode mną, ja mam metr osiemdziesiąt trzy około wzrostu, waży dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt siedem kilogramów, więc nie jest to mało, a ta hulajnoga sobie świetnie z tym radzi. Ogólnie silnik ma osiemset watów, tylko w piku przy maksymalnym prądzie on przyjmuje tysiąc czterysta siedemdziesiąt watów na ten moment. Tak jest ustawiona hulajnoga fabrycznie. Co do amortyzacji w hulajnodze, jest tutaj sprężyna z przodu i z tyłu. Zaraz Wam zademonstruję, jak ona działa. Powiem Wam, że jest naprawdę dobrze i ona nie odbija tak agresywnie do góry, bo nie jest za twarda, jak w niektórych hulajnogach. Tu jest to idealnie zrównoważone. I zaraz zobaczycie, jak się tym jeździ, a jeździ się dobrze. Ale chodźcie jeszcze z bliska, Wam pokażę, jak ona wygląda na żywo. Dobra, podejdźmy sobie. Zobaczcie, co do panelu tutaj kokpitu całego. Hulajnogę załączamy tutaj tym przyciskiem jednym. Hulajnoga ma zabezpieczenie N F C, czyli to nam daje, że ten brylok macie ze sobą w kieszeni. Jak wyłączycie hulajnogę, to nikt jej po prostu nie uruchomi. Włączacie, klikacie raz, zapala się manetka i hulajnogi no nie włączycie, musicie przyłożyć ten N F C. Ok. No i macie tutaj oświetlenie, tu jest panel od migaczy, oświetlenie i klakson. Klakson jest taki specyficzny, jak sami słyszycie, ale jest głośny. Migacze prawo, lewo, możecie sobie zapalić światło awaryjne. Zobaczcie. Wyłączamy je. Światło przednie. I zobaczcie, jakie mamy tutaj ładne od-, odcięcie, więc, y, nie oślepiacie nikogo jadąc na tym świetle, a widzicie naprawdę bardzo dużo. Jeżeli zaciskacie lekko klamkę, migają Wam światełka, zapala się na ekranie, na ekranie tutaj wykrzyknik, to znaczy, że hamujemy. I co za tym idzie? Możecie sobie ustawić tutaj w wyświetlaczu w panelu, dokładne ustawienia panelu znajdziecie też na innych filmach, tylko że możecie sobie ustawić tutaj poziom zero, jeden, dwa, czyli macie tak, zero nie hamuje silnikiem, na jedynce Wam będzie hamować silnikiem delikatnie, a na dwójce będzie Wam hamować silnikiem dosyć już tak fajnie, że zwalniacie, nie musicie używać hamulca aż tak i odzyskujecie energię, więc ja mam ustawione tu na dwójce, cały czas jeżdżę na dwójce, według mnie to jest dobre rozwiązanie, bo odzyskujecie energię, nie zużywacie hamulcy. Zobaczcie, jaki tutaj mamy silnik. Mamy tu porządne, sprawdzone silniki. Zobaczcie, osiemset watów, pięćdziesiąt dwa wolty. Podest jest fajnie tu ogumowany. Ta guma jest naprawdę taka, że noga się nie ślizga. Tutaj mamy dostęp do amortyzatora. Zobaczcie sprężynę. Błotnik na wsporniku. Tutaj nie ma się co zepsuć, uszkodzić. Tu mamy już przygotowane pod tablicę rejestracyjną, a tu możecie sobie silnik wypiąć i wziąć go na stół porządnie. Tutaj mamy dodatkowo osłony takie gumowe.
Zobaczcie, one tu pasują na śrubę, nie pogubiłem ich, więc się trzymają, a jeździłem naprawdę wszędzie. Sprężynę mamy tutaj bardzo konkretna, taka wysokiej jakości, nic tu nie trzeszczy. Hulajnoga została umyta przeze mnie przed chwilą, a wy zaraz to zobaczycie. Gniazdo ładowania mamy tutaj. Zobaczcie, dostęp do amortyzatora jest tu, do sprężyny. Cały mechanizm składania mamy taki, że jeżeli to odblokowujecie, ta śruba odgina się i jak zamykacie hulajnogę, wskakuje tu w to miejsce drugie. Zobaczcie, spawy. Spawy są tu bardzo dobrej jakości, nie są nigdzie, nie ma tu żadnych skaz. Widzę, że spaw jest po, całym, po całej długości. Tutaj ta sztyca też jest. Wszystko jest tak konkretnie zrobione z jakością, nie ma tu żadnych jakichś, nie ma tu żadnych nadlewek ani czegoś, wszystko jest ładnie wyszlifowane. Jak na bębnowe hamulce obstawiałem, że będzie to kiepsko hamować, a mocno się zdziwiłem, bo ten hamulec jest naprawdę dobry. I zresztą zaraz zobaczcie, jak pójdziemy pojeździć, że robi robotę. Co do składania, składanej kierownicy, to zobaczcie, mamy tutaj taki mechanizm. To wkładacie pod spód, cyk, składacie. Jeżeli Wam się tu zrobi jakikolwiek luz, mi się zrobił bardzo delikatny po dwustu kilometrach, tą śrubkę sobie przekręcacie dosłownie o milimetr dwa i robicie tak, żeby nie było luzu tutaj. Tu akurat to się chowa pod to tak, że na styk jest to wszystko zrobione. W sensie tutaj to miejsce, zobaczcie, odkręcamy. O, tak pod ten plastik się tu chowa, tu, ale jest to tak przemyślane, że bezproblemowo miejsca starcza, a tutaj macie tak, o. I jeżeli byście chcieli zamontować dodatkowy uchwyt, no to na tej kierownicy średnio z miejscem, powiem Wam. Tutaj jest jedyne miejsce na cokolwiek, na jakiś uchwyt na telefon. A co do ładowarki, muszę Wam wspomnieć, że mamy tutaj bezpieczny port ładowania oraz bezpieczną ładowarkę. Zobaczcie, że tu jest gniazdo i jeżeli tutaj wsadzimy coś metalowego, na przykład tą obsłonkę, a macie tutaj trzy piny, jak widać, do ładowania, to w normalnej hulajnodze zrobicie zwarcie. Tutaj, wkładając metalowy przedmiot do środka, do tych pinów, nic się nie stanie, ponieważ ładowarka, ta, ta osłonka jest metalowa, więc zobaczcie, że ja to wkładam i tu nie ma żadnego zwarcia, nie ma nic. Ładowarkę mamy tutaj taką, jest to ładowarka o mocy dwóch amper, wyjście pięćdziesiąt osiem przecinek osiem wolta i jest to, hulajno-, jest to ładowarka Hiley. I jest to dedykowana ładowarka do tej hulajnogi. I tu jest inna zasada trochę niż w poprzednich hulajnogach się kiedyś robiło. Pierw wkładacie tą wtyczkę do hulajnogi i dopiero wkładacie tą wtyczkę do gniazdka. A dlaczego? Dlatego, że ładowarka musi się skomunikować z baterią i wsadzacie to do gniazdka, ładowarka zaczyna ładowanie. Ale ta, ta ładowarka ma taki plus, że nie daje napięcia po pełnym naładowaniu hulajnogi, czyli tak jak stare ładowarki, starsze inne hulajnogi potrafiły robić tak, że Dawały zawsze jakiś tam drobny prąd na baterię i mogło to być niebezpieczne z racji przeładowania ogniw. A tutaj mamy to, że jeżeli ładowarka osiągnie te pięćdziesiąt osiem przecinek jeden wolta, tak jak tu widać odcięte jest już, odcięte było ładowanie na tym napięciu pięćdziesiąt osiem przecinek jeden, to ładowarka całkowicie odłącza prąd, nie ma żadnego napięcia na, na wyjściu z ładowarki. Dlatego jest to tak mega bezpieczne. I pamiętajcie, macie kod rabatowy minus pięć procent na te hulajnogi Hiley oraz na pompki Rega i kompresor ze starterem do samochodów, jakby kto potrzebował. Taki starter i pompka super. Pamiętajcie, często sprawdzamy ciśnienie w oponach. Tu są opony dętkowe, a wielkość jest to dziesięć cali i pamiętajcie, że sprawdzamy często ciśnienie. I co jest ważne w hulajnogach Hiley Tiger, że mamy tutaj w tym modelu dwa lata gwarancji na hulajnogę oraz dwa lata gwarancji na akumulator. A jeszcze jedno, zrobię Wam test, ile ta hulajnoga przejedzie maksymalnie na jednym ładowaniu, ale powiem Wam tak, chciałem zrobić taki test, że przejadę przy prędkości trzydziestu na godzinę i niestety to nie wyszło. Będziemy jechać dużo szybciej, agresywnie, więc test będzie maksymalną w sumie prędkością, prawie maksymalną i po ciężkim terenie i zobaczycie, że ta hulajnoga naprawdę daleko przejechała jak na to, co ja na niej robiłem, czyli z jaką prędkością jechałem i po jakim terenie. I oczywiście ważąc prawie sto kilogramów mamy tutaj naprawdę spoko zasięg, a producent tutaj deklaruje, że będzie siedemdziesiąt. Ja mam dziewięćdziesiąt siedem kilo, więc no prawie stówkę i zobaczcie, możecie pociskać sobie po takich terenach cztery dyszki bez problemu, po lekkim piasku, hamowanie na maksa, bardzo sprawne. Powiem Wam, że jest gitara. Dobra, tu trochę szkła, obyśmy nie przebili opon. No, dawno nie jeździłem na hulajnogach i ogólnie powiem Wam, że o kurde, jakie tu są kamienie. Teraz mi trochę słońce będzie świecić, jak i Wam. Ale hulajnoga jest na-, naprawdę komfortowa, bo spodziewałem się, że będzie na przykład brak tego tłumienia olejowego będzie wpływał jakoś negatywnie na jazdę, ale się zdziwiłem, bo wcale mi to nie przeszkadza. A ja byłem pewien, może to przeszkadzać przy takich prędkościach sześćdziesiąt plus, pewnie na stabilność, bo jednak wiadomo, tłumienie olejowe nie bez powodu jest stosowane w samochodach i jeszcze gazowe w motocyklach. Ale zobaczcie to, że mamy tutaj jeden silnik i on bezproblemowo sobie radzi. Teraz sprawdzimy prędkość maksymalną na biegu pierwszym. dwadzieścia siedem na godzinę. dwadzieścia osiem będzie? dwadzieścia siedem i pół na godzinę. Dobra, ale hulajnogę mamy rozblokowaną, pamiętajcie o tym. Powiem Wam, dwadzieścia siedem na godzinę i jest mega komfortowo dwadzieścia osiem. I bardzo przyjemnie się tym jedzie.
Ja akurat jestem zwolennikiem <clears throat> wysokich, szerokich kierownic i zobaczcie, bez jednej ręki dwadzieścia osiem na godzinę, bez problemu. Czyli jest dosyć stabilnie. Hamowanie silnikiem mam ustawione na dwa, więc sobie teraz sprawdzimy, jak hamuję silnikiem, na przykład z prędkości trzydziestu. Zaciskam lekko klamkę i hamujemy silnikiem. Bębenek lekko ociera i mamy, zobaczcie, hamuję silnikiem do samego końca ta hulajnoga praktycznie. Pod górkę jedziemy, w ogóle pod ostrą górkę i zobaczcie, że zacząłem zwalniać. dwadzieścia dziewięć, w sumie nie, w sumie tak utrzymała prędkość. A i co do hamulcy bębnowych, to muszę Wam powiedzieć, że one działają coraz lepiej. Ja hulajnoga mam przejechane sto trzydzieści na godzinę i ten, te bębnowe hamulce w sumie trochę mnie zaskoczyły, bo przedni działa tak, że ani nie staniecie dęba, że hamuje bardzo mocno po wciśnięciu na maksa klamki, ale nie wywali Was przez kierownicę, co jest bardzo istotne. Zobaczcie, sam przedni. Dobra, już widzę, że mogę go dociągnąć tutaj troszeczkę, bo już się... O, zobaczcie, trochę dociągamy sobie lineczkę. Wow, wow, wow. Dobra, już, już może stanąć dęba. Teraz ten hamulec to jest już pomału coraz lepszy. A tylny to, tylny to blokuje koło momentalnie, więc tutaj nie ma co. Ale teraz no... Powiem Wam, że jest stromo. Naprawdę górka jest stroma. I zobaczcie. Zwalniamy delikatnie. Teraz mamy tu wszędzie krzaki, więc je omijam. Co jest fajne, że ta lampka, zobaczcie, ona ostrzega ludzi przed tym, że już że jedziecie za nimi i wam sami zjeżdżają. Nie musicie używać trąbitka tego. I naprawdę, no, ten dźwięk jest taki, piesi w sumie <laughs> średnio wiedzą, ale ogarniają i odwracają się, jak tak zatitacie, więc nie jest wcale tak źle, ale ja muszę się tu schylać, bo tak zarośnięte i bardzo fajnie się na tym pierwszym biegu jedzie, bo nie wieje wam tak mocno, jest tak idealnie jak na hulajnogę, a jak chcecie sobie szybciej jechać, to drugi, trzeci bieg na terenie prywatnym i rura. Bardzo fajna jazda, jest wieczorkiem, przyjemnie, ciepło. No właśnie, o tym mówię. Właśnie o to mi chodzi, o, tych, o te rażące latarki. Wali ci po oczach takie w nocy i nic nie widzisz, nie? A tutaj zobaczcie, ładne odcięcie. Pięknie to świeci. Hop. Albo możecie, opcja jest taka, podskakujecie całą hulajnogą i również przelatujecie sobie nad dziurami.
A skręcimy sobie tutaj teraz. Ale jakie to, ile mi to daje, powiem Wam, fanu. Nawet na pierwszym biegu sobie jedziecie i ta hulajnoga daje naprawdę duży fan, bo komfort, który ona ma, czyli ta płynność w przejeżdżaniu. Dobra, pomalutku, bo tutaj o, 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 jedziemy. Oj, ale na tym pierwszym biegu jest ona słabsza. Nie macie tu pełnej mocy dostępnej na pewno, bo to czuć, że drugi bieg włączacie, ona przyspiesza. A jeszcze Wam nie mówiłem, ile mamy, jaki mamy na drugim biegu prędkość maksymalną, ale to Wam zaraz powiem, jaka jest prędkość maksymalna. Na razie jeszcze tego nie wiem. Zaraz się to okaże. trzydzieści siedem trzydzieści osiem na godzinę. trzydzieści siedem dziewięć mieliśmy przez chwilę, już nie przyspieszała, więc mamy trzydzieści osiem kilometrów na godzinę na biegu drugim. Kod rabatowy w ogóle na tą hulajnogę macie tutaj, więc pamiętajcie o tym, macie pięć procent zniżki, żeby ją kupić. Więc dla kogo jest ta hulajnoga? Ja bym obstawiał dla w sumie każdego. Tylko że jeżeli ktoś wymaga naprawdę większego przyspieszenia, brać wersję G T R albo brać jeszcze mocniejsze wersje Hiley Tiger. A i przede wszystkim hulajnoga jest wodoodporna. Możecie jechać w deszczu. My ją oczywiście umyjemy, nie będę taki, też to, też to przetestuję. A inni wrzucali ją już nawet do jeziora, więc... <clears throat> Ale hulajnoga ma I P X siedem, co pozwala na zamoczenie całej hulajnogi, wszystkie jej podzespoły. Wiadomo, na określony czas, chyba tam trzydzieści minut. Powiem Wam, że jak chwilę już obeznacie się z tą hulajnogą, to jest za... Bardzo fajnie, to jest bardzo fajnie, naprawdę. Na tym jednym silniku ona bardzo fajnie się rozpędza, jak już złapie ten pierwszy moment, czyli tam powyżej pięciu na godzinę. Bo od zera, wiadomo, jeden silnik ma ciężko, żeby takiego stukilogramowego chłopa ruszyć, ale powiem Wam, że według mnie jest ok. Zobaczcie, jaką ja mam szeroką dyszę, patrzcie. I to w ogóle nie boli, nie? I możecie sobie wtedy tak hulajnogę myć. Najważniejsze jest to, żeby nie walić tą dyszą centralnie tu w łożysko, tylko obok, tak jak ja zrobiłem. I nic się nie powinno tu stać. Pierwsze, o zobaczcie, jakie jest dobre łożysko. <laughs> Jeszcze się kręci, zero oporu, widać, że to są wysokiej klasy łożyska, jak i hulajnoga. Powiem Wam, że no super, że można umyć tak hulajnogę i nie męczyć się z tym, żeby mokrą szmatką gdzieś tam pomiędzy felgi wjeżdżać, tylko sobie wjeżdżacie na karcher, opłukujecie, ale ona idealnie sobie stoi na tym stoliku. Fajne, naprawdę fajny, fajny stolik. Jak ktoś posiada hulajnogę, to możecie sobie go rozłożyć. Dużo miejsca nie zajmuje po złożeniu.
A więc pora podsumować tę hulajnogę. Jest to naprawdę sprzęt godny polecenia. Mamy duży zasięg, mocny silnik, wagę dwudziestu pięciu kilogramów, maksymalne obciążenie sto dwadzieścia kilogramów i przede wszystkim mamy tutaj I P X siedem. Nie boimy się jazdy w deszczu ani mycia tej hulajnogi, co jest mega dużym plusem. Prędkość maksymalna do pięćdziesięciu na godzinę. Oczywiście standardowo jest dwadzieścia. Hulajnoga ma bardzo dobre hamulce, dwa lata gwarancji na akumulator, jak i na sprzęt. Powiem Wam, że polecam hulajnogę w stu procentach i zapraszam do zakupu z linkiem. Macie pięć procent taniej. A więc widzimy się w kolejnym odcinku i pamiętajcie, zostawcie łapkę i suba. Możecie kliknąć dzwoneczek. To na tyle. Dziękuję Wam bardzo i widzimy się w kolejnym odcinku. Hej!